Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem pocieszymy się wspólnie publikacją, którą kilka lat temu wydało wydawnictwo Infort Editions, które słynie obok wydawnictwa Napoleon V lub Napoleon V, różnie ludzie to czytają, z wydawania różnych monografii o historii wojskowości. I czasami zdarza się tym wydawnictwom, wydawnictwu Infort Editions też, wznowić dobre prace z dalekiej przeszłości. Tym razem udało im się wznowić publikację, którą właśnie przeczytałem, broszurkowych rozmiarów, ale bardzo ważną, zatytułowaną Przeprawa Czarnieckiego na wyspę Alsen. Jest to praca, która oryginalnie ukazała się drukiem we Lwowie w 1884 roku, pod koniec tego roku, a jej autorem był wówczas młody pracownik Uniwersytetu Jagiellońskiego, 21-letni, wtedy pan Wiktor Czermak. Pan Wiktor Czermak był polskim historykiem, który osiadł na Uniwersytecie Jagiellońskim i żył w latach 1863 do 1913 i zajmował się Polską XVII wieku, głównie panowaniem Jana Kazimierza. No i ta praca Przeprawa Czarnieckiego na wyspę Alsen jest jego pierwszą monografią, jaką napisał jeszcze jako bardzo młody człowiek. Niemniej jednak, pomimo młodego wieku, nie ma co się odstraszać, ta monografia jest napisana bardzo dobrze. Zaczyna się świetną analizą źródeł, z których autor korzystał, a do tej wyprawy Czarnieckiego na wyspę Alsen tych źródeł na szczęście jest bardzo dużo. No, uczestniczył w tej wyprawie nasz wszystkim nam znany, ukochany pamiętnikarz Jan Chryzostom Pasek oraz mniej znany pamiętnikarz pan Łoś. No i uwiecznili też swoje wspomnienia, także swoje uprzedzenia, co dowodzi autor na kartach swoich pamiętników, czyniąc je jednymi z głównych źródeł do tej wyprawy i nie tylko. Sam pan Czermak korzysta z bardzo wielu źródeł polskich i zagranicznych, co się ceni, analizuje je bardzo starannie i odmalowuje przed czytelnikiem obraz tej przeprawy i wyprawy zajęcia wyspy Alsen. O co poszło? Poszło o to, że Dania została zdradziecko napadnięta w 1658 roku przez Karola Gustawa. Tak, tak, to tego, co nam zgotował potop razem z sąsiadami. I państwa niemieckie wysłały pomoc, plus w tej pomocy uczestniczyła też konnica pod dowództwem naszego Czarnieckiego, który po szwedzkim zaborze dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Dokładnie jest to związane z tym epizodem. I na wyspę Alsen, po szwedzku Als, bez tego EN, przeprawili się sprzymierzeni, liczbowo głównie Niemcy, ale i też byli nasi Polacy od Czarnieckiego, i przepędzili z tej wyspy Szwedów.
Warto zauważyć, że jak czytamy ustęp w pamiętnikach Jana Chryzostoma Paska, tam o Niemcach nie ma ani śladu, gdyż niemieckiego plemienia Jan Chryzostom Pasek nie znosił, więc tutaj niechęć do Niemców przeważyła nad jego obiektywizmem. No ale pan Czermak wszystko ładnie wyłapuje i analizuje, opisuje też wspaniale różne tam akcje, co się stało i dlaczego. I należy sobie życzyć, żeby dzisiejsi młodzi historycy sięgnęli do starych źródeł i zobaczyli, jak się powinno pisać i analizować źródła historyczne, żeby wyciągać właściwe wnioski i żeby też sprawić to, żeby ludzie chcieli czytać to, co oni piszą. Takie właśnie krótkie prace pisane przez ich młodych kolegów sprzed wielu pokoleń są świetnym przykładem na to, że nie tylko starzy i doświadczeni historycy mogą pisać dobrze i dobrze analizować źródła, mogą też robić młodzi pasjonaci i adepci nauki. I taki przykład, uważam, zmotywowałby wielu do wzięcia się do pracy nad samym sobą i swoim warsztatem. Sama wyprawa zakończyła się powodzeniem. Polacy mieli swój udział w zdobyciu jednej z głównych twierdz na wyspie Alsen, no i też przeprawili się dzielnie, by gonić za Szwedem, który umknął pola pierwszym wojskom sprzymierzonym, jakie przeprawiły się na wyspę. Wyspa Alsen jest oczywiście blisko Jutlandii, przy Szlezwiku. I o tej właśnie przeprawie i o tym, jak powinna wyglądać praca historyka, mówi nam ta broszurka, czyli Przeprawa Czarnieckiego na wyspę Alsen, i młodzi powinni zasiąść i ją czytać i nauczyć się, jak historię pisać i jak źródła analizować. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.